Przez wiele lat na rzecz drzew zrozumieliśmy, że ważnym elementem tej pracy, tego wysiłku, właśnie tej troski o drzewa jest też to, aby dane o drzewach, dane o tych drzewach, którymi zarządzamy, były profesjonalnie gromadzone i aby narastały, aby tworzyły jedną wielką, <laughs> że tak się wyrażę, bazę, bazę danych. To bardzo ułatwi zarządzanie i myślenie o drzewach z troską, z troską, z myślą, aby one przetrwały w krajobrazie, mimo tego, że bardzo często wymagają, szczególnie aleje wymagają przebudowy. I temu ma służyć narzędzie CheckTrees, narzędzie I T, które po analizie rynku pierwotnie chcieliśmy sami stworzyć takie narzędzie, ale okazało się, że nie trzeba wyważać już drzwi, które istnieją, tylko je otworzyć. I adoptowaliśmy narzędzie od Czechów, CheckTrees.
Cieszę się, że możemy się spotkać z częścią z Państwa twarzą w twarz. Tak jak też już Piotr wspominał, z częścią Państwa znamy się z kursu certyfikowanego inspektora drzew albo z różnego rodzaju szkoleń, także będzie mi bardzo miło Państwu pokrótce opowiedzieć o programie CheckTrees, o tym, jak sobie ułatwić pracę w terenie. Czym jest w ogóle CheckTrees? Jest to w zasadzie cały system, który ma ułatwić stworzenie bazy drzew, a także ułatwić zarządzanie i sprawdzanie tego, jak się drzewa na danym, na danym obszarze mają. I system CheckTrees składa się z takich elementów, jakim jest portal Drzewa pod kontrolą. Jest to właśnie strona, którą tutaj Państwo widzicie. I na tym portalu mamy trzy poziomy dostępu. Jest to dostęp publiczny, jest to dostęp dla zarządców terenu, czyli tak zwanych partnerów, oraz dostęp dla arborystów, czyli tak zwane konto arborysty. Troszeczkę jeszcze o tych poziomach dostępu opowiem później. Teraz tylko tak wspomnę, że ten dostęp publiczny jest taki, że w zasadzie osoba nie musi zakładać żadnego konta, może po prostu sobie wejść na tą stronę zajrzeć do mapy i, i korzystać z danych, które są tam opublikowane. Natomiast dwa pozostałe poziomy dostępu, czyli partner i arborysta, muszą już mieć założone konto, żeby z tych wszystkich możliwości, które, które system daje, korzystać. Drugi element tego systemu to jest aplikacja. Jest to aplikacja darmowa CheckTrees, którą możecie Państwo pobrać ze sklepu Google. Wymagania sprzętowe, które, których wymaga ta aplikacja, są to, jest to tablet o przekątnej ekranu minimum dziewięć przecinek siedem cala, im, im większe jak najbardziej mogą być. Natomiast aplikacja nie będzie działać na, na telefonie, z tego względu, że właśnie nie spełnia tych wymagań dotyczących ekranu. No i jest to tablet z systemem Android. Natomiast tutaj już się też dowiedziałam od, od kolegi, że jest w fazie testowej również aplikacja na Maca. No więc należy się też spodziewać, że ci Państwo, którzy korzystają z, z tego systemu, będą również mogli z tej aplikacji korzystać. I teraz tutaj ważna informacja, żeby właśnie móc korzystać z aplikacji. To należy założyć konto na konto arborysty na tej stronie drzewo pod kontrolą kropka p l, na o której wcześniej wspominałam. I na, na początek jest niezbędny dostęp do internetu, czyli musimy się zalogować, pobrać sobie mapę i już później w terenie możemy pracować bez internetu, ale żeby, żeby program zaczął działać, to, to na początek ten internet jest nam, jest nam potrzebny. I teraz jak korzystać z aplikacji, to opowiem troszeczkę na przykładzie swoich doświadczeń, ponieważ przez ostatnie półtora roku miałam przyjemność testować aplikację właśnie w ramach projektu tutaj realizowanego między innymi przez Stowarzyszenie Eko-Inicjatywa. I tych drzew w ramach, w ramach testowania przeklikałam ponad tysiąc, także, <laughs> także dosyć dużo, dosyć dużo miałam możliwości no, sprawdzić, czy ta aplikacja faktycznie się w terenie sprawdza, czy nie. No ale tak, zanim, zanim sięgnęłam po aplikację, zanim zaczęłam już te drzewa inwentaryzować, to tutaj taka ważna informacja, to też macie Państwo o tym informację w standardzie Inspekcji Diagnostyki Drzew, że drzewa w terenie należy w jakiś sposób oznaczyć, żeby było wiadomo później w przyszłości, że to konkretne drzewo to jest to, o które nam chodzi. I akurat tutaj w projekcie zostały wprowadzone tak zwane arbotagi. Są to takie malutkie tabliczki z numerem, bardzo nieduże, także naprawdę trzeba podejść do drzewa, żeby je zobaczyć. A później w przyszłości to bardzo mocno ułatwia zidentyfikowanie takiego drzewa, szczególnie jeżeli mamy na przykład drzewo, gdzie ma być wykonany jakiś konkretny zabieg albo z jakiegoś powodu drzewo musi być wycięte, no to bardzo byśmy nie chcieli się pomylić. Czyli to, że akurat konkretne drzewo jest do wycięcia, no to tutaj te, tego typu oznaczenia bardzo mocno ułatwiają. No i kiedy już zalogujemy się do tej aplikacji, mając internet, zakładamy projekt. Tutaj dosyć, dosyć jest prosta ta aplikacja, nawet jeżeli w pierwszym odruchu może się wydawać, że jest bardzo mało informacji, jest ona dosyć intuicyjna, także nie ma tutaj problemu, żeby dosyć szybko się nauczyć z niej korzystać. No i kiedy założymy już projekt, przechodzimy jakby do dalszych, do dalszych elementów. Zakładamy rejon, czyli może to być na przykład gmina i dalej obszar. W tym przypadku akurat tutaj pokazuję Państwu Aleję Dębową w Rzucewie. No i kiedy mamy już założony ten obszar, możemy go sobie opisać ogólnie, na przykład opisać całą aleję. Tutaj Piotr mówił, że wskaźnik nie działa, więc... A nie, coś tutaj świeci. Tutaj po prawej stronie macie Państwo notatkę, także możecie sobie wszystko po prostu opisać, że jest to aleja taka i taka i jakieś takie ogólne informacje dotyczące całego obszaru, który w danym momencie inwentaryzujecie. No i tutaj właśnie to, po co jest nam potrzebny jeszcze internet na początku. Możemy pobrać mapę, może to być z podkładem satelitarnym, może to być też inny podkład, jest możliwość wyboru w aplikacji tego podkładu, żeby później w terenie było nam łatwiej zidentyfikować drzewo i zlokalizować to drzewo na mapie. No jest to kolejna ważna, ważna sprawa, żeby później nie mieć problemu odszukać to, to drzewo w terenie. Mówię o tym i podkreślam i o, i o tych numerach, i o tej lokalizacji drzew w terenie, dlatego że w momencie, kiedy my robimy inwentaryzację, no to jest to dla nas dosyć oczywiste. Mniej więcej pamiętamy, że w połowie alei były takie numery, albo że tutaj w tej, w tej części alei czy parku było drzewo, które wymagało jakichś zabiegów, ale musimy pamiętać, że w momencie, kiedy robimy inwentaryzację, to tak naprawdę nie robimy jej dla siebie. I osoby, które później od nas uzyskają te dane, Czasami mogą nawet dokładnie nie wiedzieć, jak wygląda dany obszar, który inwentaryzowaliśmy, więc muszą mieć łatwość po prostu dotarcia do tego drzewa. I dlatego tak ważne jest dobre oznaczenie drzewa w terenie i zlokalizowanie go na mapie. No i tego, do tego momentu jest ten internet nam potrzebny. No już tutaj dalej, dalej możemy pracować bez dostępu do internetu. No i to, co jest dobre w tej aplikacji CheckTrees i takie było też założenie tutaj projektu, że aplikacja CheckTrees i standard Inspekcji Diagnostyki Drzew, o której wcześniej mówił Piotr Kochmielowiec, są ze sobą kompatybilne i mamy tutaj dokładnie te wszystkie rzeczy, o których jest mowa w standardzie, mamy też tutaj w aplikacji. No i mamy pierwszą zakładkę, to są podstawowe informacje na drzewie. Tutaj na przykładzie numer drzewa numer trzynaście, które ma też konkretny tag nabity, czyli dendrometria, wysokość drzewa, obwód, to wszystko wpisujemy, wpisujemy w tej zakładce. I gatunek oczywiście to też tutaj bardzo ważna sprawa. Kolejna zakładka to są ocena podstawowa drzewa. I to jest dokładnie to wszystko, co mamy w standardzie, czyli wiek, witalność, kondycja, stabilność, to wszystko mamy tutaj. I te punkty, które, które tutaj Państwo widzicie, są kompatybilne ze standardem. Czyli jeżeli w standardzie mamy stabilność jeden, no to tutaj w aplikacji on to będzie dokładnie to samo. Czyli chodzi o to, żeby, żeby nie mieć wątpliwości, co oznacza tutaj jedynka, to właśnie jest to na bazie standardu. Kolejny poziom to są zalecenia. Mogą to być zalecenia związane z cięciami, może, mogą to być zalecenia związane z już z diagnostyką taką specjalistyczną. To też tutaj wynika ze standardu i sposób, w jaki oceniamy priorytet czy częstotliwość, to też Państwo możecie te informacje znaleźć w standardzie. Kolejna zakładka, organizmy towarzyszące, na przykład jakieś gatunki chronione czy, czy grzyby. Docelowo pewnie ten słowniczek gatunków, które, które tutaj nam możemy sobie rozwinąć, będzie, będzie szerszy. Zdaje się, że na razie jeszcze chyba nie ma porostów, dobrze, dobrze pamiętam, no ale, ale będą, także, także ten słownik też będzie rozwijany i też wszelkie sugestie na pewno tutaj Stowarzyszenie Eko-Inicjatywa chętnie od Państwa, od Państwa przyjmie. No i dokumentacja fotograficzna. Jeżeli korzystamy z tableta, no to możemy zrobić to zdjęcie tabletem dosyć dobrej jakości, także wszystko mamy po prostu w tej aplikacji. Nie musimy też nawet mieć przy sobie aparatu, żeby, żeby to drzewo udokumentować.
No i to, co jest też dosyć dobre w tej aplikacji, po na przykład skończonej pracy w danym dniu, wiemy, że jeszcze będziemy tą aleję dalej robić, możemy sobie zrobić kopię zapasową. Możemy ją zrobić tak na urządzeniu, ale możemy ją również wysłać na nas, nasz dysk Google i to też jest wygodne i daje nam taką pewność, że w razie gdyby coś tam się stało, no to możemy odzyskać naszą pracę. Po skończonej pracy w terenie, kiedy już mamy wszystkie drzewa zinwentaryzowane, wszystkie dane, które, które chcieliśmy wprowadzić, są wprowadzone, przesyłamy ten nasz projekt na serwer i będzie później ta inwentaryzacja dostępna na tej stronie, o której wcześniej Państwu mówiłam, czyli drzewo pod kontrolą kropka p l. Logujemy się na tą stronę z dostępem jako arborysta. Wchodzimy sobie tutaj w zakładkę aplikacja i tam znajdujemy tą, tą naszą inwentaryzację, w tym przypadku akurat właśnie ta, ta aleja w Rzucewie. I do tego momentu sobie właśnie możemy też sprawdzić. Czyli to, co mieliśmy na mapie w, w aplikacji, mamy dokładnie to samo tutaj na mapie w, na, na serwerze, na, na, na stronie. Możemy sobie rozwinąć i te wszystkie dane, które wprowadziliśmy w aplikacji, mamy dokładnie, dokładnie tak samo tutaj wyszczególnione, czyli są te ogólne informacje, dendrometria, ta ocena, towarzyszące organizmy, to wszystko, co wprowadziliśmy w aplikacji tutaj, tutaj możemy sobie podejrzeć. No i teraz jeszcze troszeczkę właśnie o tych poziomach dostępu. Czyli ten dostęp publiczny, to tak jak wcześniej mówiłam, osoba, która chce skorzystać z danych udostępnionych, nie musi się logować. Po prostu wchodzi sobie w zakładkę mapa. No i ma możliwość obejrzenia, gdzie, w którym miejscu były prowadzone inwentaryzacje za pomocą tej aplikacji, w danej gminie na przykład. I jeżeli gmina zdecydowała się upublicznić taką inwentaryzację, może sobie taka osoba wszystko obejrzeć i zobaczyć, ile jest tych drzew, w jakim są stanie i, i może to robić bez zalogowania. Drugi poziom dostępu to są zarządcy drzew, czyli, czyli tak zwany partner. No, partner ma już tutaj więcej możliwości. Partnerem są zarządcy drzew, czyli tak naprawdę właściciele danych, bo tak jak już wcześniej mówiłam, arborysta nie robi inwentaryzacji dla siebie, tylko dla kogoś, kto, kto mu tą pracę zleca. No i teraz zarządcy drzew mogą opublikować taką inwentaryzację właśnie po to, żeby była dostępna dla, dla mieszkańców na przykład. Mogą korzystać z narzędzi do planowania zabiegów, I mają też możliwość wyszukiwania specjalistycznych firm, które na przykład korzystając z aplikacji, arboryści się zalogowali, zaznaczyli, jakie usługi, jakie usługi wykonują i można sobie też z takiej, z takiej listy skorzystać. No i tutaj na przykładzie Nadmorskiego Parku Krajobrazowego, dla którego Stowarzyszenie Eko-Inicjatywa wykonywało inwentaryzację Alei Rzucewo-Słonino. Dane zostały nam przekazane przez, przez stowarzyszenie i my teraz z poziomu parku mamy możliwość obejrzeć sobie dokładnie te wszystkie dane, które zostały przez, przez stowarzyszenie wprowadzone. Także nie musimy dostawać w wersji papierowej, po prostu tych drzew jest tam ponad trzysta, tak? Dobrze pamiętam, tak, właśnie ponad trzysta drzew, więc nie musimy tego dostawać po prostu w takim pliku papierowym, tylko mamy możliwość obejrzenia sobie tego wszystkiego na serwerze, kliknąć sobie w konkretne drzewo, jeżeli coś nas zaniepokoi albo no, coś tam się wydarzyło, na przykład drzewo się rozłamało. Dokładnie możemy sobie to sprawdzić, co tam było dla tego drzewa wskazane. No i to jest właśnie to, co ja o tym mówię. Tutaj mamy możliwość z poziomu partnera przeglądać te wszystkie dane, które zostały dla nas przygotowane. No i, no i ten ostatni dostęp niezbędny do tego, żeby korzystać z aplikacji, czyli konto arborysty. Tutaj arboryści mogą sobie też korzystać z możliwości planowania i ewidencjonowania wiązań, no ale to już jest taka wiedza bardziej specjalistyczna, więc tutaj nie będę wchodzić w szczegóły. I teraz tak, do tego momentu, o czym ja wszystko tutaj opowiadam, tak, logowanie się na stronę, pobranie aplikacji, korzystanie z aplikacji, przesyłanie danych z aplikacji na serwer, to wszystko jest darmowe. Przeglądanie też inwentaryzacji na serwerze jest darmowe. Ale jeżeli chcemy właśnie przekazać dane właścicielowi, albo chcemy, żeby ta inwentaryzacja była dalej później upubliczniona, musimy ją uwolnić, tak to się tutaj nazywa. I to już, to już nie jest bezpłatne, tutaj należy wykupić kredyty. No ale to jest trochę tak jak na przykład ze Spotify'em, tak? Mamy taki podstawowy dostęp, ale jeżeli chcemy korzystać ze wszystkich udowodnień, które, które nam daje, no to wykupujemy wersję premium. I tutaj też troszeczkę tak jest, że jeżeli chcemy korzystać ze wszystkich możliwości, które nam daje system, no to, no to częściowo musimy za to zapłacić. I w momencie, kiedy już uwolnimy tą inwentaryzację, To możemy sobie wygenerować raport, czyli nie mamy tego tylko w wersji internetowej, ale możemy też sobie pobrać raport z inwentaryzacji w formie P D F a, możemy też przygotować sobie mapę w formie P D F a, albo właśnie opublikować tą, tą inwentaryzację, żeby była ona dostępna dla osób, które chcą korzystać tylko z tej opcji publicznej. No także myślę, że tak pokrótce przedstawiłam Check Treesa. Dziękuję za uwagę. Tutaj na zakończenie jeszcze model tableta z D I Y obudową. Sprawdzała się przez półtorej roku. Tabletowi nic się nie stało, także dziękuję bardzo za uwagę. A gdyby były jeszcze jakieś pytania, no to też proszę do mnie albo tutaj do kolegów.
Jest pytanie, niosę mikrofon, żeby to pytanie się nagrało. <laughs> To po to z tym mikrofonem.
Ja mam jedno pytanie, bo tak, pierśnicę wiadomo, łatwo zmierzyć za pomocą klupy, natomiast w aplikacji jest również podawany wymiar wysokościowy. W jaki sposób pani dokonywała tych pomiarów i z jakimś specjalistycznym przyrządem, czy, czy bo mówię, pierśnicę jesteśmy w stanie określić nawet chociażby za pomocą klupy, natomiast tym wysokościowym ciężko jest po prostu czasami dostosować się bez udziału arborysty bądź podnośnika.
To znaczy wysokość drzewa, znaczy tak, bo generalnie też przy zakładaniu projektu decydujemy się, czy chcemy korzystać, czy chcemy mierzyć średnicę, czy chcemy mierzyć obwód. My akurat mierzymy obwód z tego względu, że no tutaj mamy to metr trzydzieści, czasami też to pięć centymetrów, jeżeli podejrzewamy, że drzewa mogą być wskazane do wycięcia, więc jednak obwód. Natomiast jeśli chodzi o wysokość, no to po prostu przy użyciu wysokościomierza, to nie, jakby nie zlecamy tego żadnej firmie. Tutaj też zgodnie ze standardem, Piotr, popraw mnie, jeśli mówię źle, dokładność wysokości jest do jednej dziesiątej metra podawana w standardzie, czy do metra? Chyba do metra. Czyli tak, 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 okej. No ja wiem, ale te, wysokościomierze podają taką dokładność, ale czyli, czyli tutaj wysokościomierz.
No tak,
No oczywiście te metody mierzenia wysokości są różne też z proporcji, prawda? To już jak Państwo sobie to zrobicie, no to, no to jakby nie ma tutaj jakiegoś takiego wskazania. Wysokościomierz jest o tyle wygodny, że to po prostu idzie szybciej.
tak, jest metoda geometryczna, ale wymaga trochę zabawy.
Przy czym na przykład jeżeli mamy, mamy aleję, no to my robiliśmy to w ten sposób, że po prostu nie mierzyliśmy wszystkich drzew, tylko odmierzyliśmy kilka i po prostu wyciągnęliśmy sobie z tego średnią, no pomijając jakieś takie drzewa, które na przykład były ewidentnie wyższe albo, albo niższe.
<laughs> Żeby...
To ja mam pytanie o te koszty, jak to wygląda z udostępnianiem potem.
Mhm. No właśnie, Adam, udało ci się dowiedzieć, w jakiej wysokości teraz z tymi kredytami jest?
To znaczy trzeba przyjąć taki koszt jednego drzewa około jeden euro.
Mhm, mhm.
To trudno dzisiaj na złotówki w związku z tym, że, że no kurs się zmienia, to już jest przedsięwzięcie międzynarodowe, ale no to jest taki koszt, który gwarantuje utrzymanie tych danych, utrzymanie serwera, no musi się to wiązać z jakimś kosztem.
Mhm. No tak, bo to jest, bo to jest kwota w euro. Mhm. Mhm. No właśnie, bo tutaj plusem tego jest to, że no te dane na tym serwerze będą, czyli no po prostu w jakimś sensie to jest to, co Ewa tutaj mówi, koszt po prostu utrzymania tego zaplecza te technicznego. Przy czym możemy się umówić, czy te koszty ponosi arborysta, czyli jeżeli zlecamy, to na przykład wpiszemy to, że musi uwzględnić sobie te koszty, Czy, czy ponosić będzie koszty właściciel, właściciel danych, czyli partner, nie?
Mhm. Ja jeszcze też dopowiem, że no to jednak niewielkie, niewielki koszt gwarantuje stabilność tego przedsięwzięcia i też to jest bardzo ciekawe spojrzenie naszego sponsora, jakim jest oprócz Wojewódzkiego Funduszu Ochrony Środowiska jest przede wszystkim program LIFE i właśnie to było jedno z tych pytań, jak my zagwarantujemy stabilność po zakończeniu projektu, bo wprowadzamy dane, tworzymy bazę danych i chcemy z niej dalej móc korzystać, więc stąd te koszty.
Mhm. Mhm. To znaczy tak, jeszcze tylko tutaj chciałam skomentować, nie wiem, czy tam Adam też chcesz o tym powiedzieć, ale bo to jest, znam przykłady gmin, które zleciły przygotowanie G I S-u dla, dla gminy i jakby mapa i te wszystkie dane, które tam były, to działało przez parę lat, ale w momencie, kiedy skończyła się umowa z firmą, która wykonała taką stronę, no to strona przestała działać i w zasadzie no w jakimś sensie są to pieniądze wyrzucone w błoto, więc no tutaj chodzi też o to, żeby takiej sytuacji uniknąć.
Ja tu, jeżeli mogę cię jeszcze włączyć, jednym z założeń, tu stanę bliżej, będzie kamera. Jednym z założeń, jakie przyświecały przy tworzeniu, czy jakby przy adaptowaniu tego rozwiązania, było to, żeby rozwiązanie miało jak najniższy próg wejściowy, jeśli chodzi o finanse. Duże miasta zwykle nie mają problemu z tym, żeby wysupłać milionowe kwoty na zakup nowej aplikacji, a potem kupić tablety, przeszkolić ludzi i wypuścić ich w teren. Przy czym małe gminy, mali zarządcy mają z tym problem, żeby wysupłać milionowe kwoty, dlatego ten próg wejściowy miał być minimalny. Tutaj w, w tym rozwiązaniu, w rozwiązaniu CheckTrees, ten próg jest zasadniczo tylko na te drzewa, które chcemy w danym momencie poddać inwentaryzacji. Jeżeli mała gmina mówi sobie, no to w tym roku w budżecie zrobimy sobie jeden park wiejski i przeliczamy z grubsza, jaką mamy kwotę na to i ten park robimy, a w kolejnym roku robimy kolejny, robimy aleje i tak dalej. Można sobie nabudowywać dzięki temu infrastrukturę elektroniczną, tak, którą mamy dotyczącą drzew. I nie trzeba zainwestować w jakoś wybitnie w sprzęt, we własne serwery, w utrzymanie tego serwera, bo to rozwiązanie jest samostabilne, tak samo posiadanie koszta, posiadanie konta czy partnera, czy arborysty nie pociąga za sobą licencji. W związku z tym zasadniczo jedyny koszt jest, to jest koszt za uwolnienie drzew. I czy ten koszt jest jednorazowy, bo to jest też pytanie, które się pojawiło. Ten koszt za uwolnienie drzewa jest jednorazowy. To, to, to drzewo jest umieszczone w systemie i ono wtedy jest i jest nam dostępne. Kolejny koszt, jeżeli chcielibyśmy z tym dla tego drzewa wykonać ponowną inwentaryzację po okresie dwóch, trzech lat, no to wtedy pociągamy połowę kwoty umieszczenia drzewa w systemie. I to zasadniczo są póki co jedyne koszty w tym modelu biznesowym, jaki, jaki jest w tej aplikacji stworzony, czy w tym systemie stworzony. O tak.
Także mm, jeśli nie ma więcej pytań, to ja bardzo dziękuję i przekazuję mikrofon dalej.